Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.
Witamy w programie Psy, Koty i my, doktor Tomasz Nowak, Filip Borowiak. E, ponieważ wkraczamy w se- powoli w sezon wakacyjny, no to panie doktorze, spotykamy się dzisiaj nad wodą.
Na łonie natury. Oczywiście jest to plener, tam gdzie większość poznaniaków ze swoimi zwierzętami w takie dni można spotkać.
No i właśnie troszeczkę o tym, jak ze swoim psem na tym łonie natury przebywać, jak plażować, e, powiemy w naszym programie. Zapraszamy. Spotykamy się na początku czerwca. Jak Państwo pewnie zorientowali się, jesteśmy nad Maltą, tuż przy śluzie, a więc w miejscu, w którym nie można się kąpać. A dzisiaj w naszym programie troszeczkę jednak powiemy o plażowaniu, o kąpielach. E, plaża nad Maltą jest trochę dalej, w stronę e, bliżej mety toru regatowego, ale na tę plażę, panie doktorze, z psem praktycznie no możemy przyjść, ale ten pies nasz nie skorzysta z kąpieli na takiej plaży.
Tak jest, dlatego że warunkiem przyjścia z psem na plażę dla ludzi jest przyprowadzenie tego psa na smyczy, oczywiście założonym na pysku kagańcem.
A psy lubią się kąpać.
No oczywiście, ale nie ze smyczą i nie z kagańcem, więc dla niego to nie jest żadna frajda. No i trzeba znaleźć takie miejsce, gdzie będzie można z tym psem rzeczywiście się bezpiecznie wykąpać i gdzie dla niego to będzie przyjemność, prawda, przebywania nad wodą.
Są takie miejsca, w których właściciele czworonogów chodzą ze swoimi psami, te psy tam się kąpią, ale dzisiaj powiemy Państwu w naszym programie, co zrobić, żeby taka kąpiel dla naszego podopiecznego była bezpieczna. Panie doktorze, idę z psem na spacer nad wodę i o czym muszę pamiętać?
No, znaleźć takie miejsce albo znać takie miejsce, gdzie rzeczywiście wejście do tej wody będzie łagodne, będzie bezpieczne, bo to nie chodzi o to, żeby pies wskoczył do wody. Nawet y, mogłoby być to niebezpieczne, gdybyśmy nie znali dna i, i byłyby tam jakieś ostre przedmioty, które mogłyby tego psa poranić, ale on musi łagodnie wejść i umieć łagodnie wyjść z tej wody. Nie powinna być to oczywiście y, też rzeka z jakimś szybkim nurtem, ponieważ może tego psa faktycznie porwać i powinniśmy, znając powiedzmy to, to, to miejsce, jeszcze przewidzieć różnego rodzaju ryzyka, jak chociażby na przykład ptaki wodne, łabędzie czy kaczki, które potrafią czasami bronić swoich, nazwijmy to, zasobów, są, są takie jakby pseudoterytorialne i potrafią tego naszego psa zaatakować. Bywa, że idziemy z psem na, na spacer, mamy w zamiarze go wykąpać, ale ten pies nigdy nie był w takim miejscu i nie korzystał jakby z mm, takich atrakcji, nie wie, co to jest woda, więc musimy go najpierw nauczyć takiej kąpieli. Jest to powolne wchodzenie do wody, oswajanie z tym, że moczy się łapy, moczy się podbrzusze, że zanurza się praktycznie cały korpus. Pomagają w tym wszystkim różnego rodzaju zabawki, gryzaki, takie atrakcyjne, powiedzmy, stymulatory, żeby tę odwagę i to bezpieczeństwo tej kąpieli u tego psa dopiero zbudować, albo towarzystwo innego psa, który już zna temat i przez naśladownictwo ten nasz jeszcze, powiedzmy, niepewny czy lękliwy mógłby się tego wszystkiego nauczyć i przekonać do kąpieli. Nie zawsze bezpieczne jest wchodzenie razem z psem, żeby de facto pociągnąć troszeczkę za sobą tego psa do wody, ponieważ gdy pies straci grunt pod nogami i nie czuje się pewnie w tej wodzie, ma tendencję do wspinania się na, na ciało tego swojego właściciela, drapie przy tym, no i przy ciężkim psie rzeczywiście może być to kłopotliwe, żeby się utrzymać w tej wodzie już bez, bez czucia dna przez, przez nogi.
Wszyscy znają powiedzenie i też styl pływacki, pływanie pieskiem.
Na pieska.
Czy to znaczy, że każdy pies potrafi pływać?
Praktycznie tak. Każdy pies będzie umiał pływać, tylko nie możemy do tego zmuszać na siłę, czyli metoda tak zwana gwałtowna, typu zrzucenie z pomostu, zrzucenie jakiegoś wysokiego brzegu jest absolutnie no, niedopuszczalna, karygodna i może u takiego psa wywołać szereg traum, uprzedzeń i różnych fobii przed wodą, no co gdzieś późniejszym, w późniejszym naszym kontakcie, życiu z tym psem może być rzeczywiście kłopotliwe.
Czyli powoli nasz y, zwierzak musi się przyzwyczaić, ale powiedzmy, panie doktorze, jak już wyjdziemy z tej kąpieli, y, my przynosimy ze sobą na plażę ręcznik. Czy pies potrzebuje coś po kąpieli?
No tak, on się otrzepie, tyle ile tej wody będzie mógł się pozbyć, to, to zrobi to sam. Wytarza się najprawdopodobniej w piasku jeszcze <laughs> i, i będzie najszczęśliwszym psem na świecie. Ale my musimy zadbać o to, że u psów długowłosych jakby wilgotność tej, tej sierści może prowokować później różnego rodzaju choroby dermatologiczne. Czy to będą zapalenia skóry, czy to będą grzybice skóry, czy to będzie właśnie utrata takiego koloru sierści albo takie mechacenie, jakby kołtunienie tej sierści. To jest nasza rola, żeby takiego psa wytrzeć, wyczesać i przede wszystkim mu też osuszyć kanały słuchowe, dlatego że jest taka jednostka jak ucho pływaka, o czym mówiliśmy też w poprzednim odcinku i dotyczy to psów, które regularnie kąpią się i moczą ten kanał słuchowy który ulega stanom zapalnym, przede wszystkim grzybiczym i bakteryjnym.
Mówiliśmy już, że ręcznika nasz pupil nie potrzebuje, aczkolwiek no, mogą być kłopoty z tego niedosuszenia.
No, warto go wytrzeć i jeszcze wyczesać. Długowłose koniecznie musimy wyczesać.
Tak, ale my zabieramy oprócz ręcznika na plażę, panie doktorze, różne akcesoria, jakieś zabawki do wody, materace dmuchane.
Mhm.
Czy są jakieś takie akcesoria dla psów?
Może się to przydać szczególnie przy nauce pływania albo podczas zabawy już z psem, jak on zna wodę i zna korzyści płynące z tej wody. To są na przykład piłki, yy, takie dmuchane, pływające, które on będzie mógł w tej wodzie sobie przesuwać coraz głębiej, jakby za nią też wchodził do tej wody i, i troszeczkę no, mieć frajdę z tego, że tą piłką yy, się bawi i my wraz z nim. Albo kamizelki, jeśli pies rzeczywiście ma lęki, ma opory, to zakłada się różnego rodzaju kamizelki wypornościowe, które pozwalają na to, że utrzymuje się on cały czas na powierzchni i nie traci tego gruntu pod łapami. Takimi akcesoriami do zabawy to są różnego rodzaju aporty, jakieś talerze, powiedzmy, fruwające przedmioty, które on będzie mógł przynosić, ale bezpieczne dla niego, przy czym nie szarżowałbym z tym rzucaniem czegoś też do wody, bo pies płynąc z powrotem płynie cały czas otwartym pyskiem, właśnie trzymając coś w pysku, więc niestety jest ryzyko zachłyśnięcia albo połykania tejże wody w trakcie płynięcia, a jak rzucamy w ogóle jakiś kij ostry i długi, to mamy to niebezpieczeństwo, że czasami tym kijem zahaczy on o coś, o jakąś przeszkodę wodną, no i potrafi się nawet skaleczyć albo zrobić sobie jakiś uraz, prawda?
Zdarzają się jakieś interwencje w gabinecie po właśnie takiej wizycie nad wodą z naszym czworonogiem?
Yy, mogą się zdarzyć to te dermatologiczne łagodne, czyli wspomniane zapalenia skóry albo, albo choroby uszu, bądź też uszkodzenia łap, przecięcia łap, ostre przedmioty, które leżą na dnie, szkło, metal, yy, różnego rodzaju jakieś ostro zakończone yy, kije czy, czy, czy tego typu rzeczy. Albo właśnie uszkodzenia pyska w momencie, kiedy psy walczą o jakiś aport, zaczynają y, konkurować o niego w wodzie i no, robią sobie wtedy krzywdę po prostu.
Zapalenia spojówek?
Zapalenia spojówek to oczywiście też jakby wtórne i, i po czasie mm, skomplikowanie wynikające też i trochę z, nieraz z brudnej wody albo zapieszczenia tej wody, czy z obecności na przykład jakichś glonów, roślin, które by mogły te spojówki rzeczywiście drażnić.
Przed chwilką mówił pan, panie doktorze, o zachłyśnięciach, co jest równoznaczne z napiciem się tej wody również, a nie zawsze woda z różnych akwenów naszych poznańskich jest bezpieczna. No my byśmy się wody z Malty nie napili.
Zgadza się, ona nie jest zdatna do picia i pamiętajmy, żeby przychodząc nad wodę z psem, zabrać również pojemnik z wodą właśnie do picia, aby ten pies nie pił tej wody ze zbiornika, no bo wówczas będziemy mogli później obserwować u niego objawy ze strony przewodu pokarmowego. Wszystkie, <laughs> dokładnie wszystkie, więc uważajmy na te infekcje i niestrawności wynikające z wypicia brudnej, zanieczyszczonej wody.
My trochę tu państwa straszymy, ale naszą rolą jest jednak przestrzeżenie państwa przed wszystkimi możliwościami, a takich możliwości I takich zagrożeń dostarczają nam również niestety tutaj mieszkańcy inni z tego świata zwierzęcego, zwłaszcza tego mik- mikroświata powiedzmy.
Tubylcy tak zwani. Tak jest, no przede wszystkim owady, czyli owady kłujące, kąsające, ale też i kleszcze oczywiście, różnego rodzaju meszki, komary. Zabezpieczmy tego naszego pupila przed tymi ektopasożytami, tak aby on mógł się bezpiecznie kąpać i po wyjściu z tej wody nie był narażony właśnie na ugryzienia, ukąszenia z ich strony.
Powiedzieliśmy już o zagrożeniach, to teraz powiedzmy, panie doktorze, o korzyściach z takiego wypoczynku nad wodą, no bo po coś z tym naszym pupilem przychodzimy jednak na tą wodę.
No tak, przychodzimy dla relaksu, przychodzimy się schłodzić. Oczywiście trzeba też uważać, żeby to nie był szczyt jakby upału, bo to schłodzenie będzie niewystarczające, a, a większe ryzyko udaru słonecznego, ale wejście do wody przez psa jest dla niego no, swego rodzaju też takim treningiem, rehabilitacją, em, pracą mięśni z odciążeniem stawów, więc doskonała forma relaksu. Uwaga jednakże na psy, które cierpią na różnego rodzaju artretyzm czy, czy, czy kontuzje, gdzie wtedy ta chłodniejsza woda mogłaby sprawiać w perspektywie jakieś wrażenia bólowe.
Panie doktorze, czy mamy w Poznaniu takie miejsce, gdzie można z psem bez ryzyka i z całą odpowiedzialnością pójść, wykąpać się, pobawić się w wodzie?
Gdybyśmy mieli takie miejsce, to kręcilibyśmy ten odcinek właśnie w tym miejscu, żeby je zarekomendować, ale ja osobiście nie znam takiego certyfikowanego, oszyldowanego miejsca do kąpieli dla psów. Znam kilka dzikich plaż dla psów, ale myślę, że jest czas, aby lobbować o to, aby poznaniacy, psiarze mieli swoje miejsce do kąpieli dla swoich pupili.
No właśnie, nad morzem mamy specjalne plaże dla psów w wielu miejscowościach, a w Poznaniu takiej plaży jeszcze nie ma.
Może to będzie się mogło zmienić po naszym programie.
Dziś w naszym programie zabieramy Państwa w jeszcze jedno miejsce. W środę siódmego czerwca w Uniwersyteckim Centrum Medycyny Weterynaryjnej przy ulicy Szydłowskiej odbyło się uroczyste otwarcie ptasiego azylu, miejsca, w którym lekarze pomagają dzikim ptakom. Doktor Maciej Gogulski, dyrektor Uniwersyteckiego Centrum Medycyny Weterynaryjnej w Poznaniu, bo właśnie od tego roku tutaj e, przy centrum działa ptasi azyl. Więc na początek powiedzmy, co to takiego jest ptasi azyl.
Tak, zgadza się, Ptasi Azyl to miejsce, do którego mieszkańcy miasta Poznania mogą nam przynosić ptaki ranne, ptaki, które, które wymagają opieki. Działamy siedem dni w tygodniu już od lutego i ptaki można do nas wszystkie przynosić.
Wcześniej ptaki i ptasi azyl działał przy Nowym Zoo w Poznaniu, tam były przy, przywożone ptaki ranne. Teraz od tego momentu już do zoo nie można tych ptaków kierować, tylko właśnie do państwa. Z tego co wiem, Masa, ilość tych ptaków to jest bardzo duża, prawda? tysiąc trzysta ptaków jeszcze w, w zoo, a już u Państwa w tym roku kilkuset pacjentów znalazło schronienie.
Tak, dokładnie. I w tym miejscu dziękujemy wszystkim, którzy y, troszczą się o los tych ptaków, ale przestrzegamy, żeby nie przenosić wszystkich ptaków na siłę. Szczególnie nie przenosić gołębi, które sobie siedzą i odpoczywają w trakcie lotów, nie przenosić gniazd y, z pisklakami. Y, Na pewno rodzice tych ptaków wrócą na to drzewo i się tymi pisklakami zajmą. No niestety mamy już tu kilkanaście przypadków przynoszenia i ściągania z drzew całych gniazd. No to niestety jest skazywanie tych ptaków na, na, na śmierć, jeżeli to są bardzo młode ptaki. Także przestrzegamy, żeby na siłę wszystkiego do ptasiego azylu nie przynosić. Również, żeby nie wyłapywać kaczek, które wokół Warty sobie spacerują. One teraz ze względu na ten zwiększony ruch ludzi nad Wartą uciekają sobie w głąb osiedli, ale tym kaczkom się nic złego nie dzieje. W zeszły weekend nam tutaj przyniesiono kaczkę z maluchami. No myśmy ją z powrotem na Sołacz zawieźli, bo, bo tej kaczce nic nie było, tylko ona po prostu sobie odeszła, szukała schronienia i odpoczynku.
No właśnie dużo jest takich interwencji niepotrzebnych. Powiedzmy, jakie są przesłanki, że wiemy, że na pewno trzeba takiemu ptakowi pomóc i przywieźć go tutaj właśnie na ulicę Szydłowską do Państwa.
No jeżeli widzimy ptaka, który jest ranny, u którego widać plamy krwi, złamane skrzydło, obwieszone skrzydło, no to wiadomo, że z takim ptakiem trzeba interweniować. Przy czym no, nie do końca trzeba robić to samemu. Pamiętajmy, że w Poznaniu działa super naprawdę ekopatrol przy Straży Miejskiej i do nich zadzwonić, oni wiedzą, co zrobić, jak zareagować i oni do nas te ptaki dostarczają. W tym miejscu serdecznie im dziękuję, bo ta współpraca z ekopatrolem jest wyśmienita.
Gołębie to gro tych pacjentów w ptasim azylu, ale powiedzmy, jakie ptaki się zdarzają i może jakie takie najbardziej egzotyczne okazy się pojawiły.
No, teraz u nas przebywa bocian, którego ktoś zestrzelił z gniazda i połamał mu skrzydło. Mieliśmy już dwa puszczyki, sokoły, pustułki. Mieliśmy bąka, to bardzo taki rzadko występujący ptak. Trafiły do nas dość ciężko chore, niestety te ptaki nie przeżyły, bieliki. Także no, gro ptaków, gro gatunków bardzo różnych, także wszy-, wszystkie u nas ptaki praktycznie znajdują to schronienie.
Jeszcze zdarza się w mieście przede wszystkim taka sytuacja, że ucieknie z domu ptak egzotyczny, papuga na przykład. Widuje się czasami takie zwierzęta, jak złapiemy papugę, czy to jest odpowiednie miejsce, żeby takiego ptaka przywieźć?
Nie, my ptaków egzotycznych do azylu nie przyjmujemy, nie wprowadzamy ich do, do miejsca przebywania tych ptaków dzikich. E, oczywiście no, jak do nas ktoś przyjdzie z taką papugą, to pomożemy, przy czym wtedy szukamy dla niego nowego domu, e, kogoś, kto chce zaadoptować tego ptaka. I takie dwa przypadki już mieliśmy też.
I na sam koniec, powiedzmy tak, ptaki trafiają tutaj z jakimiś urazami, Co się dzieje, kiedy ten ptak już zostanie, dostanie pomoc lekarską? Czy on dalej wraca do środowiska? Jak to wygląda?
Tak, naszym głównym celem jest to, żeby tego ptaka przywracać do jego naturalnych warunków i to nam się udaje. Z sukcesami już w tym roku kilka ptaków, nawet po leczeniu złamań, trafiło do, do środowiska naturalnego. No, nasz cel jest jak najwięcej tych ptaków wypuszczać, tak? I póki co to całkiem przyzwoicie funkcjonuje.
Powoli kończymy nasz program, a kończąc mamy do Państwa prośbę, żebyście Państwo y, przysłali nam propozycje miejsc, w których taka plaża dla naszych y, czworonogów mogłaby powstać.
Tak jest. Będziemy wspólnie lobbować o to, żebyśmy my, poznaniacy, psiarze, mieli miejsce, na które bezpiecznie będziemy mogli pójść i wykąpać swojego pupila.
I ten temat będziemy jeszcze kontynuować w kolejnym odcinku naszego programu. A dzisiaj, jak zwykle, zachęcamy Państwa oprócz zgłaszania tych miejsc do przysyłania nam pytań na temat zdrowia Państwa pupili. Doktor Tomasz Nowak jak zawsze odpowie na te pytania. Nasz adres mailowy to psy, koty i my małpa r t k kropka poznan kropka p l. Można również korzystać z naszego profilu facebookowego. A zatem czekamy na Państwa zgłoszenia, na Państwa pytania i zapraszamy na kolejne odcinki naszego programu.
Życzymy przyjemnego wypoczynku.
Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.